Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. Wiecie co? Deszcz pada. <laughs> Zimno, a my idziemy na, na spacer i na grzybki poszukać, czy cokolwiek będzie, no nie wiem. Wiecie, z tymi grzybkami to tak jest raz różnie. Raz są, raz nie ma. W zależności ile ludzi przejdzie. Mam tu parę gniewusków, widzicie? <clears throat> Ładnych. <clears throat> Nie nagrywałem, ale to wam muszę pokazać, jak Boga kocham. Nie wiem, jak długo mi komórka wytrzymie na takiej wilgoci. Ech. Witam. <laughs> Witam was i pozdrawiam. Zobaczcie, jak zimno jest. pięć stopni jest teraz. I pada deszcz. Ale to mi nie przeszkadza. Idziemy z, z, na spacer z Aresem. Tu jest raczej wszystko przechodzone. Ale mówię, a przejdziemy się, co nam zależy. No i zobaczcie, na drodze. Widzicie? Idziemy na razie drogą, co tu stoi. Zobaczcie, jaki piękny. Coś wspaniałego. <laughs> No, aż niemożliwe. Dobra, zaraz go zrywamy, ja tylko zdjęcie sobie zrobię. Dobra, no to będziemy zrywać. A tu jest coś? Czy mi się to tak... Nie ma. Dobra. Zrywamy. <laughs> Ale piękny. Szkoda, że samotnik taki. Ale jego, jak on tu wyrósł, że go nikt tutaj nie zauważył. Taki piękny. Zobaczcie. Piękny. Ciężki, twardy. Normalnie skała. Dobra, my tu pochodzimy jeszcze. Powolutku. Może coś znajdziemy. Oby się tak mocno nie rozlało, bo uff, strasznie będzie. Ale będzie cały mokry. Powiem wam, że coraz bardziej pada deszcz. Ale tu jest jakiś taki prawdziwek. Ale zobaczcie, jaki on jest poobgryzany już. Ale i tak jest piękny. Ale jak jest jeden, to może, może coś tu znajdziemy jeszcze, tak? Biorę taki patyk. Raczej nie używam patyków, ale... Ach, myślałem, że to jest prawdziwek. Ale nie ma drugiego. Szkoda. I tak oglądam, oglądam. Mm. Czy tu wokoło gdzieś nie ma po prostu. One lubią tak koło siebie rosnąć. Ale nie ma nic, patrzcie. Nie ma nic. Wiecie, może zerwane. Trudno powiedzieć. Dobra, pochodzimy tu sobie jeszcze i posprawdzamy. Coraz bardziej pada.
Dopiero wyłączyłem. A patrzcie tu. Jest jednak, jest drugi. I mówię, tak się przyjrzę bardziej. <laughs> A tu jednak drugi jest. Taki ładny. Piękniś. <laughs> Super. <laughs> To mi się podoba. Idziemy dalej. Muszę schować komórę, bo mi zaleje. Powiem, widziałem maluchy. Tu wcześniej nie było żadnych maluchów, ale widziałem dwa, które zostawiłem, a tu teraz już taki bardziej poważny <laughs> prawusek. Zobaczcie, jaki ładny. No, to mi się podoba. Czyli tutaj też jest nagrzana ziemia i zaczyna się coś dziać. Poszukamy tutaj, pochodzimy, zobaczymy. Może nie zmokniemy <laughs> bardzo. Szkoda mi Aresa. Nie ma nic, żadnej <laughs> płachty na sobie. Dobra, pakujemy do koszyczka i idziemy dalej, bo leje niesamowicie. Ares mi kij wziął i po prostu go ciora. <laughs> Trudno, bez kija będę chodził. Ale wiecie co, patrzcie. Ja tu zauważyłem, dobrze, że tu chodzę teraz. Patrzcie, jaki ładny, ale tu o, ten trochę przez chrząszcza. Widzicie, zjedzony. No zobaczcie, jaki korzeń miał wielki. Ale ładny. Czyli coś się dzieje. Tutaj też. O, tu jest też ładny. Takie, zobaczcie, jakie piękniusie tu rosną. I tu też. <laughs> Ale, ale zjedzone, patrzcie, przez chrząszcze. O Jezus, ale się rozwala, patrzcie. Widzicie to? Dobra, zostawiamy. I tak chodzę, chodzę i sprawdzam. Ale ciężko do, dopatrzeć, bo nie dość, że jeszcze pada. I tak te odbija się jakoś dziwnie to od tej ściółki dzisiaj. Ale damy radę. Powolutku sprawdzamy, sprawdzamy. Dobra, raczej nic nie ma. Ładujemy do koszyka. Idziemy dalej. Powiem wam, a tu co jest? Tu jest. Same maluchy takie rosną. Mniejsze, ciut większe, ale są. Czyli tu też się będzie działo. Ostatnio mówię, tak jak mówię. Jak byłem ostatnio tu, to nic nie było. Ani maluchów, ani nic. A teraz zaczynają się pokazywać takie piękności malutkie. <laughs> No jeszcze troszkę pochodzimy. Jak są grzybki, to dlaczego by tu nie pochodzić?
Już idziemy w kierunku domu, bo to nie ma sensu, bo przecież tak pada. Ale tu taki, patrzcie, czerwony, jaki ładny. Czyli już jeszcze tutaj, jeszcze tam się wysyp nie skończył, a tu się wysyp zaczyna jakiś. Oj, małe prawdziwki i czerwone maluchy. Także no ja jestem zadowolony, <laughs> powiem wam. I tak chodzę, o kurde, wiecie co ja teraz widzę? Bo tak chodzę sobie tą ścieżką. Zobaczcie na to. Jakie piękności tu rośnie. To jest ceglak. Krasnoborowik ceglastopory. Ale piękny jest. Piękny. Bajeczka, normalnie bajeczka. No i tak sobie chodzę właśnie tymi bokami tu teraz i sprawdzam, czy czegoś tu nie ma. Dobra, ja go chowię do koszyka, bo normalnie zalewa mi wszystko. <laughs> Tak pada, ale cały mokry. Ale czekaj, <laughs> powiem wam. I takiego fajnego kozaczka można spotkać po drodze. O! A! Nawet powiem wam, nawet dwa. <laughs> Zobaczcie, jakie piękności. Zdrowiutkie. O! Super. Bardzo fajny. Bardzo fajny, ale się rozpadało. Strasznie. Dobra, do koszyczka bierzemy. Zobaczcie, jak, jak wygląda. Takie piękniusie. Zdrowe, młodziutkie. Idziemy dalej. No to mamy jeszcze kozaczków. Troszkę. Tu jest jeden taki. Malusi, piękniusi. O. Ładny. To na koniec. Tu ktoś szedł chyba. I tu przewrócił. To nie, to jest zjedzony po prostu kapelusz. Widzicie? Trochę ta od spodu jest zjedzony. Dobra. Tu jeszcze gdzieś chyba coś widziałem. Mhm. O, tu jest przewrócony. Zobaczcie. Widzicie? Ale, ale ten stoi. Hm, jeszcze. Już nie. <laughs> Już jest u mnie w koszyku. No i takie piękności wpadły. Zobaczcie. Fajne. Jeszcze tu zajrzymy. Czegoś tu nie ma. Idziemy już w kierunku samochodu, bo tak się rozpadało. Niesamowicie. Ale fajne dzisiaj grzybobranie, powiem wam. Oprócz tego jestem mokry.
Już mi kamerka ostrości nie łapie. Ale tu znalazłem jeszcze jednego takiego kozaczka. Piękniusiego. Ładny, co? Piękny. A tam były tamte. Mówię, a wejdę tu zobaczyć. Może tu jeszcze coś znajdę. No i faktycznie jest jeden fajny kozaczek. Dobra, obie ten aparat. Idziemy dalej. No to chyba na koniec jeszcze mi się tu tak przytrafiło taki prawdziweczek. O, trochę poobgryzany, ale ładny. Chyba już więcej tu nie znajdę. Ale jeszcze tu pochodzę troszeczkę i posprawdzam. Czy nie ma jakichś takich <laughs> większych. Ładny. O Boże, zobaczcie jak leje. <laughs> Muszę wam coś pokazać, bo to jest niesamowite. Tak sobie tu chodzę, chodzę. Jeszcze sprawdzam, wiecie, pod tymi buczkami. Zobaczcie na to. Jaki olbrzym. Patrzcie. Moja ręka jest za mała. Ale nie wie, zostawiam go. On już stary jest. Po prostu zostawiam go, niech sobie rośnie. Ale jest, zobaczcie, potęga. Nie wiem, jak tam wygląda od spodu, ale no, jest troszkę pojedzony. Ale na pewno jest, wiesz, wiecie, trochę robaczków ma w sobie. Ale zobaczcie, jaki potęga. Piękny. Dobra, niech sobie stoi. Idziemy stąd dalej. Idziemy tam. Już w kierunku samochodu. Patrzcie, ostrości nie mam. <laughs> Myślę, że to jest chyba też. Chyba już ostatni. Ten jest ładny. Tego zabieramy. No. Ten jest zdrowy, fajny. Zobaczcie, jaki piękny. A ten duży był tam. A ten jest tu. <laughs> I tak sobie idę tutaj i sprawdzam. I taki ładny jeszcze. Widzicie, ale mam komórę tak zalaną, że masakra. No dobra, to jest chyba już ostatni grzyb, który wam pokazuję na dzisiaj. Ładny jest. Miał być ostatni, ale <laughs> już zerwałem wcześniej jednego, a, a tu patrzcie, jaka rodzinka rośnie. Zobaczcie to. Ale piękne. Cała rodzinka.
Ale piękności. Zobaczcie, trzy takie piękne. Do koszyka oczywiście. <laughs> Do koszyka. Dobra. Już mamy jakieś, nie wiem, z osiemset metrów może do samochodu. Zobaczymy. Może jeszcze się coś trafi, ale nie wiem, <laughs> nie wiem czy nagram. Pochodzimy jeszcze, posprawdzamy. Ale piękne. No to co? My już zbliżamy się powoli do samochodu. Powiem wam, te imielińskie lasy to są takie grzybowe, że to jest niesamowite. No, nawet dzisiaj tak zrobimy tu podsumowanko, bo, bo no zobaczcie, jest kozaczków, prawdziwków, troszkę gniewusków, nawet czerwony wpadł. Zobaczcie, jak to wygląda. No nieźle to wygląda, powiem wam. No nieźle. Ja jestem bardzo zadowolony. Zobaczcie, może nie ma pełnego <laughs> kosza, ale to mi wystarczy. Nie spodziewałem się dzisiaj, że tyle znajdę. Mówię, może tam się trafi jakiś prawusek, a tu takie piękności. Zresztą widzieliście, widzieliście na filmie. Ja już <laughs> uciekam. Ja jestem mokry, musimy się wysuszyć. Ares też się musi wysuszyć, bo jest cały mokry. No i tu sobie też pochodzimy teraz jeszcze po drodze, może coś padnie. A jak nie, to nie. Kapie mi z telefonu, po prostu masakra jest dzisiaj. No ale spacerek zaliczony. Do tego grzybki. Czasami chodzę, wiecie, pada deszcz, a ja śmieciuchy się wynosi z lasu. Ale no, to lepiej grzyby wynieść. <laughs> Ale też potrzeba po prostu, żeby pilnować, żeby nie śmiecili, bo straszne to jest. Chociaż ja już jestem zadowolony, wam powiem, bo już nie ma tyle śmieci tu u mnie. Jest, są, ja nie powiem, że nie, jest co robić, ale nie ma tyle, co było. Jednak swoje, jakiś efekt to przyniosło, tak, te kilka lat pracy nad tym lasem, nad, nie tylko nad tym, tutaj te wszystkie lasy. No to co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a ja uciekam do domku, bo naprawdę jestem przemoczony, mimo że mam tą kurtkę przeciwdeszczową. To papa, zdrówka, trzymcie się. Ares, proszę cię, nie ciąg mnie. <laughs> Idziemy do domku już, ja wiem, że ty chcesz iść do domku szybko, ale szybko się nie da.